Działania na przedziałach liczbowych. No siemka, ostatnio rozmawialiśmy o przedziałach, więc dzisiaj porozmawiamy, jak możemy na nich działać. Więc zanim zaczniemy, zachęcam do zostawienia po sobie subika i lajka. Tak jak w przypadku zbiorów, tak i w przedziałach działania służą nam do tego, aby określić nam zależności między dwoma przedziałami. I pocieszę Was, że działania na przedziałach działają identycznie jak działania na zbiorach. Możemy wyznaczyć iloczyn, sumę i różnicę przedziałów. Więc dzisiaj pokażę Wam, jak je wyznaczać. Przyjmijmy, że mamy dwa przedziały. Przedział A od minus trzech, przedział otwarty do nieskończoności i przedział B od minus nieskończoności do pięciu, przedział zamknięty. Zacznijmy od iloczynu przedziałów A i B, czyli od części wspólnej. Na początku zamalujmy sobie część, która jest pokrywana przez dwa przedziały i odpowiedź wyklaruje się sama. Jak możemy zauważyć, będzie to przedział od minus trzech, przedział otwarty, do pięciu, przedział zamknięty. Suma przedziałów to będzie przedział wszystkich wartości, więc najpierw zamalujmy sobie przedział A i przedział B. Teraz spójrzmy na skrajnie lewą wartość i w naszym przypadku to będzie minus nieskończoność i na skrajnie prawą wartość, czyli nieskończoność. Więc naszą sumą będzie przedział od minus nieskończoności do nieskończoności. Różnica przedziału A od B to będą wartości, które należą tylko i wyłącznie do przedziału A. Więc zamalujmy sobie wartości przedziału A z pominięciem oczywiście części wspólnej. I ja zapisałbym ten przedział w taki sposób. Dlaczego przy piątce jest przedział otwarty? Ponieważ zwróćcie uwagę, że przedział B ma kropkę zamalowaną, więc pięć należy do przedziału B, a zatem piątka jest jeszcze częścią wspólną tych przedziałów. Więc pięć będzie liczbą graniczną, ale nie będzie należała do różnicy zbioru A od B. Aby wyznaczyć różnicę przedziału B od A, robimy to samo, tylko dla przedziału B. Przedział ten będzie wyglądał w taki sposób. I dlaczego przy minus trójce jest przedział zamknięty? Zwróćcie uwagę, że przedział A zaczyna się na minus trójce i ma niezamalowaną kropkę. Więc minus trzy nie należy do przedziału A, a więc należy ona tylko i wyłącznie do zbioru B, więc umieszczamy przy niej przedział zamknięty. I gratuluję, wiecie już, jak wyznaczać.